Co jest z tą zmianą czasu? Zmiana czasu została wymyślona, kiedy to nasze wszystkie technologie jakby no nie łapały się do końca i teraz obecnie już wszyscy naukowcy i wszyscy po prostu ludzie od tych takich makroekonomii, makro działań na świecie mówią, że to nie jest potrzebne, tylko że to mamy jakieś tam przyzwyczajenie, ale to nie jest przyzwyczajenie po prostu nasze ludzkie, tylko jeszcze gdzieś tam jakieś systemy, musiałoby wszyscy naraz po prostu powiedzieć, okej, zmieniamy. Wiecie, nie? No bo to po prostu by straszny chaos spowodowało, jeżeli byśmy to zrobiła tylko Europa, a Stany nie. Albo na przykład tylko Europa, Azja by tego nie zrobiła. To musieliby wszyscy zrobić. W pewnym momencie się dogadali wszyscy i teraz znowu muszą się dogadać wszyscy. No wiecie, no to jest coś takiego, że ta zmiana czasu na przykład, powiem wam u mnie z perspektywy zegarmistrza, który tworzy drewniane zegarki i który po prostu około tam cztery tysiące pięćset osób nosi moje zegarki analogowe, które trzeba po prostu przestawiać. To ja mam coś takiego, że w tym okresie przestawiania czasu mam dziennie, znaczy w tym dniu, następnego dnia mam jakieś około sześćdziesięciu telefonów. Panie Michale, zegarek się zepsuł, bo no kręcę tą, kręcę tym, tą koronką i się nie przestawia. I zawsze mówię, to proszę wystawić tą koronkę i wtedy przestawić tą godzinę.
Aha.
I w, wiecie, w dzisiejszym czasie, kiedy ludzie używają smartfonów, nie znają tych, tych technologii takich troszkę starszych. I ja na przykład mam wiele zapytań, jak tą godzinę przestawić. Ale ogólnie obecnie ten, ta zmiana czasu nie jest potrzebna, to wszyscy o tym mówią i zobaczycie w perspektywie, myślę, pięciu do dziesięciu lat zniknie to całkowicie, no bo ten czas po prostu nie jest teraz nikomu potrzebny.